Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem w odsłonie już takiej bardziej, bardziej świątecznej. Pokażę Wam troszeczkę, już sobie bardziej poozdabiałam niż ostatnio. No to chyba już widzieliście. Nie ma takiego efektu, bo jest jasno na dworze dzisiaj, ale zapaliłam. Tutaj sobie dałam lampki. Już mam ustawioną choinkę, ale nie jest ona jeszcze ubrana. Znaczy, tak połowicznie jest ubrana, bo dałam jej, spójrzcie, to jest nasza choinka. Nie jest za wielka, ale jest fajna. I co do tej choinki, to zaraz Wam historię o niej opowiem. Zrobiłam tylko, jak widzicie, ustroiłam czubek. Powiesiłam laski cukrowe, bo uwielbiam. Chyba jeszcze tych lasek cukrowych troszeczkę dokupię, bo bardzo mi się podobają. Bardzo w ogóle lubię ten motyw świąteczny. Dojdą, wiadomo, że tu dojdą jeszcze bombki, dojdą jeszcze światełka, ale chciałam to zrobić tak bardziej przy sobocie. No na razie mamy tak, jak jest w tym momencie. Co chciałam powiedzieć odnośnie tego drzewka. To jest choinka w doniczce. Ja ją zakupiłam na święta parę lat temu. I ona jest już kolejny rok tutaj u mnie jako moja choinka domowa. Jest naprawdę super. No tak sobie chwalę tą choinkę w tej donicy. Na początku myślałam, że to będzie sezonowe drzewko, ale no kurczę, przetrwała. Ona cały czas, specjalnie jakoś o nią w ogóle nie dbałam, ona cały czas stała sobie u mnie w ogródku. Calutki rok, wiadomo, od święta do święta. I ona przetrwała. Ona jest jeszcze, mogłabym powiedzieć, że ona jest półtora raza większa niż była, bo pamiętam, że w zeszłym roku jak u mnie stała, to ona sięgała tak dotąd. Ona była taka malutka. W doniczce taka maleńka, a teraz wyrosła i na szerokość, i na wysokość. Jestem bardzo z niej zadowolona. Wczoraj właśnie się wzięłam i przesadziłam ją do większej donicy. Wymieniłam jej podłoże, wsadziłam jej do większej doniczki, bo już jej korzonki wychodziły, no ale nie ma się co dziwić. I wzięłam ją do domu, bo u nas zapowiadają, że teraz mają być 4 dni opady. Nie chciałam, żeby już była taka namoknięta, żeby potem przyszła taka przemoknięta do mnie do domu, więc wczoraj skorzystałam, że była jeszcze ładna pogoda i ja ją sobie właśnie tu wprowadziłam. No mam nadzieję, że ona nam jeszcze postoi tutaj parę lat, bo jest naprawdę świetna. Uwierzcie mi, że nie miała nawet ani jednej gałązki zbrązowiałej, takiej brązowej, ususzonej. Nic. No jest naprawdę super. A jeszcze spójrzcie, na końcówkach wszędzie ma maleństwa powypuszczała. Także no naprawdę jestem z niej super, super zadowolona i tak jak powiedziałam, jeszcze musimy dodać tu bombki i oczywiście światełka, bo ja światełka bardzo lubię. Zaraz Wam pokażę. Nawet ozdobiłam Benka. Tutaj nie mam jakoś specjalnie ozdobione, tam wisi sobie gwiazdorek, który jest, to jest pamiątka po mojej mamie. Moja mama, jak była młodsza, No on ma już chyba z 15 lat. Kiedyś mi na kiermaszu świątecznym go kupiła i tak, mojej mamy już nie ma, a Mikołaj przetrwał. Tak, i tutaj sobie, o, tak sobie bęka ładnie ozdobiłam. No podoba mi się to. Tak mi tu ładnie świeci. W dzień mówię, w dzień nie ma takiego efektu, ale po południu i wieczorem, jak już jest ciemno, to naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. W dniu dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, wiecie co, doszłam do wniosku, że na razie tej strelicji ruszać dłużej nie będę. Niech ona sobie jeszcze stoi troszkę. Ja jak znajdę do niej odpowiednie podłoże i tak dalej, to wtedy ją przesadzę w te takie już docelowe, ale na razie jej nie ruszam. Wiecie, co chciałam zrobić? Chciałam dzisiaj dać nowy palik tej mojej drugiej monsterce, którą bodajże odcinek temu przesadzałam. Tej właśnie też uratowanej z tego sklepu, z tego względu, że ona miała palik, ale ten palik, jak pamiętacie, był taki chyboczący się. On nie wchodził mi do końca do tej donicy i generalnie tych listków tak nie bardzo te listki tak podtrzymywał. I ja właśnie mam zamiar dzisiaj dać mu lepszy palik, który jest, dłuższa jest ta rafa. Także jak doniczkę włożę, to jest nawet na dnie jeszcze ten palik z tą rafą, no może nie na dnie, ale w głębi doniczki będzie. Zaraz sobie to zrobimy i pokażę Wam moją alokazję. Bo powiem Wam szczerze, że alokazja ta Frydyk, przepraszam, ciągle mi się to myli, ona mi nie przetrwała. No nie, padła, no kurczę, padła. Ale nie wyrzuciłam doniczki, tylko te bulwy zostawiłam w ziemi razem z korzeniami i liczę na to, że ona mi na wiosnę odbije i może wypuści mi. I może mi wypuści nowe listki, bo wiem, że tak się dzieje z alokazją. Często i gęsto właśnie alokazja odbija na wiosnę. I co chciałam powiedzieć, a ta druga alokazja, zaraz Wam pokażę, poczekajcie. O, już przyniosłam Wam tą alokazję, chciałam Wam pokazać. No nie wiem, alokazja jakoś nie jest moim, nie wiem, konikiem. No tu widzicie, tu wypuszcza jednego liścia. Myślę, że dwa liście mi zje, tego tu opadłego, tego zielonego, co jest na przodzie. I myślę, że zje mi też tego zielonego liścia, który jest tu, bo już żółknie. No ale wypuszcza mi liścia, jak widzicie tutaj, jednego. Tu już idzie drugi listek. I mam wrażenie, że tu za chwilę też będzie mi z tego trzeciego też listek wypuszczać. No nie wiem, zobaczymy. No ja się liczę z tym, że pożera mi może jeszcze z 2-3 liście. No ale może jednak z niego coś będzie, bo no mówię, no ten się jakoś w miarę utrzymuje.
A niestety z tym frytkiem musiałam się pożegnać. Widzicie, o co mi chodzi z tą monsterą? Zaraz Wam pokażę. Chodzi mi, ja chyba światło zapalę, bo to jest strasznie ciemno, o to, że ten palik tutaj nie sięga do końca w ogóle, bo mam za płytką doniczkę i on się cały okiwa. Nie wiem, nie podoba mi się to, a mam lepszy kijek, więc zaraz go przesadzimy. Oczywiście nie chodzi mi o patyczek, ja na to mówię patyczek, ale wiadomo, że chodzi o palik. I ten jest dużo fajniejszy, widzicie? I ta rafa jest taka fajniejsza, że te korzonki mogą się bardziej wbić. <clears throat> Ja już sobie kamerę ustawiłam tak, żeby było widać, jak będę przesadzała. <clears throat> I tą rurkę w środku ma grubszą, jest lepszy. Według mnie. Zaraz Was ustawię tutaj tak porządnie, żebyście mogli popatrzeć razem ze mną, jak ja go będę przesadzała. Wyjmiemy sobie z koszyczka. I to jest ten jeden korzonek, co mi tutaj powietrzny tak wychodził. Resztę próbowałam wsadzić w ziemię, chociaż tam jeden mi ciągle ucieka. O ten, ale dobra, i tak przesadzamy, i tak przesadzamy, więc ja idę sobie tylko po nożyczki, żeby odciąć tutaj to, ten sznureczek. Minutka. Już do Was wracam. O, tu sobie odetniemy. Tu sobie odetniemy. Ja mam wszystko niestety na tych nitkach. No jeszcze nie zakupiłam tych rzepów do roślin, bo u nas jest, no mówię, u mnie tego nie ma. Musiałabym, nie wiem, na eBayu poszukać albo gdzieś w jakichś sklepach internetowych. Dobrze. Więc tak, ja ją wyjmę. Albo może wiecie co? Ja tak myślę, czy by mi się nie udało tego zrobić bez wyjmowania. Przecież tu mam dziurę. Tu mam dziurę po tamtym paliku. Tylko nie wiem, czy nie, tamto nie była szersza. Ten palik nie jest szerszy, nie chcę zrobić żadnych szkód. Nie, jest ok. Taka sama jest ta dziurka. Spróbuję się wbić nieco niżej. O, no i super. I ten jest po prostu, o niebo, niebo, niebo lepszy. Widzicie? Teraz u nas właśnie w Lidlu naszym sprzedają roślinki na przecenie. I te roślinki mają właśnie, są z takimi palikami. Są w tak niskiej cenie, że naprawdę opłacałoby się kupić tę roślinkę chociażby dla tego palika, bo palika za taką cenę, no po 2 funty są, powiem Wam szczerze. No palika za 2 funty nigdzie nie kupicie, a tu macie i palik, i jednocześnie roślinkę. Ja nie kupiłam, ale byłby to dobry pomysł. Zobaczcie, jak fajnie sztywno się trzyma, nic mi tu się nie lata, nie wychodzi i żaden czubek też mi tutaj nie wychodzi od tego, ta końcówka. Świetnie, świetnie. I dobrze nawet, że jej nie wyrzucaliśmy tak z doniczki tej monstery, bo wiadomo, że każde grzebanie przy korzeniach nie jest wskazane. Ona niedawno była przesadzana, ale mówię, ten palik chciałam usunąć. I teraz będziemy sobie doczepiać do palika listki za chwilę.
O, już mam, byłam po ten sznureczek mój. I te listki, ja zawsze przyczepiam do palika listki, z których wiem, że nie będzie wychodził nowy listek. Czyli takie gałązki, z których już nowy liść wyszedł. Tak, chociaż można by było też takie liście, tak, w których będą wychodziły nowe liście, ale wtedy to wiadomo, że powyżej tej linii, z którego ma wyjść nowy liść. Ale ja wolę te liście, które... O, tutaj też już mi ładnie tak grube się robi, więc pewnie puści niedługo listka. Ja wolę jednak te liście, które już wypuściły liście, poprzyczepiać. Tu mam trochę ciężko z przyczepieniem, no bo on jednak daleko ma te swoje łodyżki. Tutaj bym mogła też troszeczkę, albo tak wezmę od dołu i chociaż tak przyczepię tutaj tędy, żeby takiej stabilności ta roślinka nabrała. W ogóle piękna jest, fajnie się chowa, nic się z liśćmi nie dzieje. No wiadomo, że ona u mnie odżyła, nie? Bo w tym sklepie to miała naprawdę nieciekawie. U mnie już czuje się dobrze. Teraz w ogóle z tymi świętami to jest jeden mały problem, że musiałam bardzo dużo roślin powynosić niestety do pokoju syna. No bo przyszła choinka, to już dwie roślinki mi odpadły tutaj z tego pokoju, a nie mam ich gdzie za bardzo trzymać, nie mam aż tyle miejsca. Nie wiem, czy tak, chyba tak nie. Nie mam aż tyle miejsca, więc no niestety musiałam je oddać do pokoju do mojego syna, który też tego miejsca za dużo nie ma, no ale coś z tym trzeba zrobić, tak? Także no to jest okres świąteczny, jest takim trochę trudniejszym okresem dla roślin, nie tylko ze względu na pogodę, ale też właśnie z tego względu, że dochodzi nam choinka, ozdoby świąteczne, no i wtedy z tymi kwiatkami, no ja nie wiem, o. No i potem coś trzeba z nimi zrobić po prostu. Dobrze, ten będzie sobie, może być sobie przyczepiony. Nie wiem, tej jednej chyba nie będę przyczepiała. A może przyczepię? Nie wiem. Tą jeszcze tutaj do tego palika, żeby się ładnie sztywno trzymała. Chyba tak. Tego jeszcze przyczepimy też. No nie podoba mi się zbytnio przyczepianie monstery na te sznureczki, no ale nie mam wyboru. Jedyne, co bym mogła zmienić, to kupić sobie sznureczek w kolorze zielonym, bo u nas w sklepie ogrodniczym są, o dziwo, zielone sznurki. Ale tak jakoś mówię, mam ten, to nie pozmieniałam. Jest dobrze, nie wygląda to źle. Dobra, tu mamy tą roślinkę. Tej chyba przyczepiać nie będę.
Na razie jeszcze mi się tak nie rozłazi, że tak powiem, na boki bardzo. Tu spróbuję jeszcze wcisnąć tego korzonka do środka, do ziemi. I tego, bo mi teraz tu pouciekał przy tym. O, niech sobie tam siedzą. No i mamy taki efekt skończony. Fajnie, tam naprawdę, zobaczcie, ten palik, który teraz wsadziłam, a ten. On w ogóle tu jest taki śliski i tutaj ta końcówka, no nie wiem. Kupiłam go, bo innego nie było, ale powiem Wam szczerze, że nie jestem z tego palika zadowolona. Uważam, że te, które mają więcej tej rafy i są, ta rafa sięga dalej, głębiej, uważam, że są dużo, dużo lepsze. Także monsterka wraca do koszyczka i na swoje miejsce. I już mamy przyczepioną. I myślę, przepraszam za palec, bo chciałam Wam pokazać, myślę, że prezentuje się fajnie. Tak, jestem zadowolona, jest ok. Więc moi kochani, w tym przedświątecznym klimacie powolutku się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek jak zawsze. Poproszę o subskrypcję, lajka i komentarz, jeśli można. Bardzo dziękuję za dotychczasowe i myślę, że zaraz niedługo zobaczymy się jak zwykle w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was cieplutko, miłego dnia. Pa, pa! Chciałam Wam jeszcze pokazać Iman, bo tu mi siedzi Iman. Iman, cześć kochana. Cześć. Widzisz, widzowie są. Iman mi dzisiaj od samego rana towarzyszy. Chciałam wam pokazać. No Iman. No cio, kochana, taka. Kochana. Pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz razem z Iman. Pa, pa.